Dodatkowe materiały do kursu Karta Polaka. Kompletny kurs online. Krótka powtórka z historii Polski. Część pierwsza. Zapraszam. Kiedy powstało państwo polskie? W X wieku. Państwo polskie powstało w X wieku. W którym roku odbył się chrzest Polski? W 966 roku. Chrzest Polski odbył się w 966 roku. W którym roku był zjazd gnieźnieński? W 1000 roku. Zjazd gnieźnieński był w 1000 roku. W którym roku odbyła się koronacja pierwszego króla Polski, Bolesława Chrobrego? W 1025 roku. Koronacja pierwszego króla Polski, Bolesława Chrobrego, była w 1025 roku. W którym roku Konrad Mazowiecki sprowadził Krzyżaków do Polski? W 1226 roku. Konrad Mazowiecki sprowadził Krzyżaków do Polski w 1226 roku. Kiedy była bitwa pod Legnicą? W 1241 roku. Bitwa pod Legnicą była w 1241 roku. W którym roku odbyła się koronacja Władysława Łokietka, koniec rozbicia dzielnicowego Polski? W 1320 roku. Koronacja Władysława Łokietka, czyli koniec rozbicia dzielnicowego Polski, była w 1320 roku. W którym roku Kazimierz Wielki założył Akademię Krakowską?
W 1364 roku. Kazimierz Wielki założył Akademię Krakowską w 1364 roku. W którym roku była Unia Krewska? Połączenie Polski i Litwy. W 1385 roku. Unia Krewska była w 1385 roku. W którym roku była bitwa pod Grunwaldem? W 1410 roku, 15 lipca. Bitwa pod Grunwaldem była 15 lipca 1410 roku. Karta Polaka. Kompletny kurs online. Zapraszam serdecznie. Kurs dostępny już w maju.